Zdrowych, pogodnych
Ciekawych spotkań projektów.
Z okazji zbliżających się Świąt Bożego Narodzenia składam najserdeczniejsze życzenia spokoju, spędzenia rodzinnego czasu i odpoczynku. I do zobaczenia w nowym roku.
A co się tutaj dzieje?
Życzę wszystkim pachnącej choinki na święta.
Życzymy Wam wielu premii, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Ciekawych spotkań i projektów.
Zdrowych, pogodnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia.
Życzę Wam aktywności i kreatywności.
Sukcesów w każdym podejmowanym działaniu.
Czekaj, czy się nastawić.
Zdrowia, szczęścia i nowych wyzwań.
Życzymy Wam szczęścia, zdrowia, twórczych pomysłów i cyberbezpiecznych świąt.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.